Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy sobie zdobywali, a raczej odblokowywali nową postać. Ale zanim to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, komentarz, łapka, sub i będę takich filmików nagrywał więcej. Więc widzowie, przechodzimy do tematu odcineczka. Zobaczcie sami widzowie, za niecałe 45 minut rozpocznie się drugi karnet, a my musimy jeszcze tyle rzeczy odblokować, więc jeśli chcecie z tego odcineczek, no to subskrybujcie, bo możemy zrobić opening wszystkich star dropów. Niestety legendarny star drop już otworzyłem sobie wczoraj i dropnął mi taki kozacki skinek do B, którego wam zaraz pokażę. Tylko muszę znaleźć B. Taki skinek Neko B mi dropnął, więc jestem zadowolony, bo już mam dwa skinki do B. I widzowie, zobaczcie, mam 79 zadymiarzy na 81. No, zawsze miałem 81 na 81, wiecie, w sensie takim, że jakby wszystkie postacie, to wszystkie postacie po prostu miałem, a teraz brakuje mi dwóch postaci, więc tak widzowie nie może być. Ale dopiero teraz wyszedł dzisiaj Berry i ja mógłbym, tak w ogóle to mógłbym już i Draco odblokować, bo zobaczcie, mam 650 gemów, a z 373, żebym mógł mieć Draco, ale widzowie, jestem cwańszy i zrobimy takie coś. Dzisiejszy odcinek polega na tym, że odblokowujemy nową postać. No i zobaczcie sami, mamy na Draco 1775 kredytów. Przełączamy je na Berego i w tym momencie, widzowie, mamy nową postać Berry. To jest zadymiarz epicki. Widzowie, kolejna postać już 80 na moim koncie, więc możecie napisać GG w komentarzach. Mam wszystkie postacie epickie i prawie wszystkich w ogóle zadymiarzy. I teraz widzowie, mam 850 kredytów na Draco, czyli brakuje mi bardzo, bardzo dużo, ale nie zapominajcie widzowie o tym, że ja tutaj będę miał ile widzowie? 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 będę miał jeszcze w karnecie kredytów, więc jak ja to odblokuję, to będę miał 1850 i jeszcze ja mam w maestriach, jak na przykład mam w Nicie kredyty jeszcze do odblokowania. Jeszcze mam w Szelce akurat nie mam kredytów, ale mam kredyty w Angelo. No i widzowie, w ogóle w takich innych postaciach też mam dużo kredytów, możliwe, że też w Broku oczywiście, że tak. W dodatku tutaj w Alei Pucharów też mam tych kredytów troszkę, ale i tak to mi wszystko nie wystarczy, gdyż po prostu brakuje teraz kredytów za dużo. Ale widzowie, tym się nie przejmujemy, bo wyjdzie za niecałe, tak jak już mówiłem, 45 minut nowy karnet, w którym też będę miał 1000 kredytów do odblokowania i widzowie, wtedy już może odblokuję tego Draco, więc będę miał już wszystkich zadymiarzy i jestem bardzo, bardzo z tego zadowolony. A Draco to postać legendarna, przypominam, więc będzie się działo. A teraz zobaczcie na moje po prostu rangi, jak chcecie. 27 na Rozie, 26 na Nicie, 25 na Szelce, 26 na Kolcie oraz 25 na Koletce, która znajduje się tutaj. I widzowie, tutaj mamy takie jeszcze inne rangi, możecie sobie po prostu popatrzeć. I co najlepsze, że na samym dole mam trzy postacie, którymi jeszcze nie grałem, to znaczy Berry, Lili oraz Melody. Nie zagrałem ani jednej gry na każdym z tych trzech zadymiarzy. Po prostu nie mam kiedy ich wbić. Teraz nie wiem, czy będą znerfione, czy nie będą znerfione, ale tutaj mam dwóch mityków i tutaj epika. Po prostu kiedyś będę musiał wbić, ale jeszcze tego nie wiem kiedy, więc widzowie, jeśli chcecie, żebym wbił, no to subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, bo z tego odcineczka byłoby już chyba na tyle. Odblokowaliśmy nową postać, jestem z niej zadowolony. Teraz zbieramy kredyty na Draco, więc tak widzowie. No i cóż, jeszcze raz dzięki za obejrzenie widzowie, sub, łapka, kom, no i do następnego. Cześć.